Dobra Maciek, a więc kto zabije więcej mobów po dziewięciu losowaniach wygrywa. Dobra, ja zaczynam. Flint and Steel, dobra, podpalamy tego ziomka. No co? On się nie pali?
<laughs> To nie, dobra, ale ty jesteś, dobra, teraz ja. Uf, siekiera, dobra.
No nie, no ale ty masz siekierkę.
Raz, dwa.
Teraz moja kolej, proszę, żebym tego raz go... A, Dragon Head. No nieźle, dobra, postawię tu.
O, dobra, mam kuszę, ale nie mam strzał na razie.
No dobra, stary, to teraz moja kolej. No, po, aha, potkę na poison, którą ja mogę wypić. Dobra, wywalałem ją.
A ty masz pecha dzisiaj. Ej, dobra.
Nie, dobra, co to jest?
Co to jest? Wolne opadanie.
Ty zabiłeś dwa moby, ja mojego nawet nie hitnąłem. Teraz moja kolej? Aha, ale dobra, może będzie łuk, może będzie łuk albo kusza.
Co jest?
No co?
Natychmiastowe obrażenia dwa.
Nie. I dwie potki? To są jakieś żarty dzisiaj. Teraz moja kolej. No co? Stary!
<laughs> Ale ty masz pecha, dobra, dzieciaczku, niszczę cię. Mam klapę.
A, dobra, w końcu ci nie oddało, Essa.
Ty nie masz moba nawet zabitego.
Proszę, proszę, proszę. Dobra, w końcu. Tylko on i tak nie padnie pewnie.
Ale...
Aha.
Ja mam wędkę.
Dobra, wędka też useless. Ile ona ma użyć?
Ej, dobra, ja nic nie mogę z tym zrobić.
Dobra, ale za to teraz moja kolej.
Za coś.
Wagonik z T N T, no po co mi wagonik?
Dobra, teraz ja mam rozdymkę.
Teraz moja kolej.
Mam.
Dobra, w końcu! Diamentowa...
Ej, a odleciałem normalnie.
Dobra, ale teraz moja diamentowa łopata... Aha, nie, to jest jakiś żart.
<laughs> Dobra, wygrałem. Jeszcze mam miecz, dobra. Ej, co jest?
Ej, ile ten miecz ma użyć? Nie, to są jakieś żarty.
Dobra.
Dobra, stary, to teraz moja kolej. O ja pierdzielę, co ja dostałem? Dobra, jeśli w tym momencie uda mi się zabić te wszystkie moby i wygrać z Maćkiem, to każdy z was musi zostawić subika i wbić na ten najnowszy film przypięty tutaj. Dobra, Maciek, więc patrz na to. Aha, no co się stało?